Dzień dobry, nazywam się Agnieszka Obstawska, pracuję w klinice Hands on Men. Zaproponuję dla Państwa dzisiaj fryzurę sylwestrową. Ponieważ koleżanka ma piękne, długie, gładziutkie włosy, upniemy włosy na gładko, komponując kokardę z tyłu. Włosy sobie czesujemy do tyłu, unosząc może troszeczkę u góry, lakierując troszeczkę lakierem, zapinamy sobie poprzez wsuweczkę. Od góry i od dołu, ponieważ jeżeli włosy są długie i chcemy później uzyskać ładny kształt, poprzez zapinanie wsówki od góry nie unoszą nam się włosy. To samą czynność powtarzamy z drugiej strony. Włosy przedzielone na pół lakierujemy sobie lakierem i zwijamy do wewnątrz, chowając sobie końcówkę włosów w środek. Tak zwinięte włosy upinamy sobie na wsóweczkę. Tą samą czynność powtarzamy z drugiej strony. Teraz spod spodu, po zrobieniu dwóch partii, oddzielamy sobie partię kosmyka włosów i zaczesujemy go do tyłu, chowając końcóweczkę.